Siemanko, moi widzowie, nie jestem pewien za bardzo, co porobić, więc zobaczmy, co to mogę. Mam hakera przy okazji, chciałem powiedzieć, genialnie. To będzie z nim, jak się da z nim zdobyć. Czekajcie, jest jakiś fajny, dobra. No fajnie, zmieniło się. Co? Te! Te co się stało? What the... No, nie mogę przyjąć, nie mogę przyjąć. Co się tutaj oddziało? Co się tutaj stało, proszę państwa? Te! Prawie 7 milionów gwiazdek chłop ma. 28 tysięcy więcej ma. Od tego gościa. Błagam cię, Kac, coś ty zrobił? Co używał tego revive'a? Nie wierzę w to. Ty kiedy to się stało? Biedny Zoro na piątym miejscu. Upadek roku. Nie, nie pasuje, póki Zoro, póki pan jest najlepszy. O, genialne. Dobra. Ale serio, co się stało? Przecież bym to widział już chyba dawno temu. Nie, on używał tego. Ja wam mówię, sorry, ale używał tego właśnie. Revive'a, to jest niemożliwe, sorry, no ale błagam was. To nagłe wybicie. Ja tak ja patrzę, co się dzieje i nagle schodzę niżej i mamy to. Ale proszę państwa, co się tam robi? Tabela jest coraz bardziej zrujnowana. Każda sekunda, która mija, tabela jest po prostu bardziej steroryzowana. To nie przez hakerów, bo nigdy nie widziałem hakera nawet. Będzie do tabeli time attack. Dobra. Nie mam pojęcia, co mam zrobić w tym odcinku za bardzo. Ale mogę wam pokazać pokażę wam fajny trik. Ale okej. No to nie. Panie, którego nie znam, jak się nazywasz, no. Ja mam jakieś. Ten pana nadużywa hot roda, ja to mówię, teraz nadużywa hot roda. Ty! Ja mam takiego kolegę ja mam takiego znajomego? W grze? Oh shit. Oh shit! Oh shit! Oj, no kurde, miałem nie przeklinać, dobra. Nie, błagam was, to są genialne wyniki. Zaprezentuję wam mapę, którą kiedyś zrobiłem. Czekajcie, nowa elektryczna gitara, słabo, potem droga. No, Coffee Machine, dobra.
Tysiąc coinów zmarnowane, że wyglądało coś lepiej. No już kliknąłem to! Nie, cancel. Jestem biedny. Tu sobie jeszcze. No widzicie to? No bardzo dzieło. Nowa mapa, którą właśnie niedawno stworzyłem. Znaczy tyle dawno, ale nieważne. Dajcie mu glue, i dało mu się zrobić to na countryside. Mamy taką wielką górkę. Jak mountain, żeby z wami szczery. To jest wzięte z mountain. Jakiś trzeba ukończyć. Wziąłem takie dwie mapy, na które się na serio tak trochę postarałem, ale moja taka pierwsza mapa, na którą się mocno postarałem, to jest jakaś inna. To była Forest akurat. To już dużo minęło. Tak, robię więcej Willy, tak. Mam też jakieś tam moon mapy, ale też nie mam ich, to są inne. Zobaczcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to. Come on! Nie wiem, że to miejsce jest niemożliwe. Pamiętam, że to było możliwe kiedyś. Prawda? Prawda? Nie! Dobra, to gdzieś. Nie pokazałem tej mapy. Nie mam cię zrobić w tym odcinku, będę z wami szczery. Dobra, mam, wiem co zrobić. Setup, dobra, mam to. Improvement. Muszę dać jakąś poprawkę. Muszę jakąś zrobić poprawkę. Du, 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 du. No słuchajcie, coś ja nie mam o tym, więc nie.
Mam w ogóle ten pierwszy filmik powoli. Więc nie, ale nie mogę tego zrobić, więc no, lipa. Nie wiem, kiedy będzie następny odcinek. Nie wiem, czy kiedykolwiek będzie następny odcinek, to zawsze już. Ja będzie szkoła, więc będę trochę mniej nagrywać pewnie. Będzie taka przerwa, ale może nie będzie pewnie trwała roku, błagam was. Będę się program kiedykolwiek zrobiłem. Ja w ogóle czemu mam tyle subskrybentów? Jakby błagam was. Mój bardziej popularny filmik to jest jakiś short i ma 100 wyświetleń, jak się nie mylę. Coś koło tego ma. Ale jest short. Nie, to się nie dziwi, to po prostu takie, o, zobacz na to i takie, o, dobra. Czemu jakieś 2 czy tam 3 lata temu? Dobra. Boom improvement. No tu jest. No bo nie pamiętam, jaki błąd popełniłem kiedyś. No wiesz, nie mogę powiedzieć tego błędu teraz. Czy mogę, ale czy warto? To jest ta broń, czy warto? To jest genialne pytanie, czy warto? Jesteśmy, czy warto. Raz, ziup. Boom. Boom. Jump. Kurde, chciałem to ominąć, ale nie udało mi się. Takie fajne miejsce nazywa się Zadupie Dolne. XD. A wiem jeszcze teraz ale dobra. Znaczy ja wiedziałem już komara, ale... Czy dałoby się zrobić tam jakiś klucz, jak tam jest. Jak macie jakiś dobry pomysł na rady, to możecie mi dać. Jest ja przeczytam. Jest szansa, nigdy nie mówiłem, że przeczytam. Więc was okłamywać. Znaczy jest szansa. Pewnie przeczytam, ale nie jestem pewien tego. O, to był na paliwo? A wiem, że tak, wiem, pominąłem paliwo. Skoczyłem na górkę i gra mi zaliczyła to jako śmierć, mimo tego, że potem zdobyłem to paliwo. Na ofiarze. Znaczy jak już nie umarłem, to potem jeszcze ziół mi się sturla pojazd. To nie tak często dzieje i wiem, że raz się zadziało właśnie to Zoro, jak się nie mylę.
Tylko że on grał wtedy Moonlanderem na Winterze. I on to przez chwilę, a potem znowu to paliwo. To jest problem z tym, czy masz autofuel, czy nie. To jest klucz. Daj mi klucz. Dasz mi klucz? Dasz mi? Czy dasz mi? Miły pan jest. To się nazywa darmowy klucz. Weź ten hajs. Się przyda. Przy okazji na pewno będę... Na pewno sobie kupię Masterisy dopiero jak wyjdą, ale nie jestem pewien, czy wszystkie. Ja wiem, że na początek zobaczę AWD, jak mi się spodobają, to pewnie kupię wszystkie, albo... Nie czy wszystkie, może nie, bo... Szczerze, nie muszę kupować w kolejności, bo kupię na przykład też Kama wtedy, ale muszę kupować jeszcze tego Overdrive'a, to mi się nie chce. Bo się też być rozsądny z tym wydawaniem mocnym. Ja po prostu wydać wszystkich moich coinów, a potem, bo jest nowy pojazd, tego możesz kupić za coiny. Tylko że w takim sensie, że muszę kupić za coiny, żeby dostać fajny access. Taki silny pojazd. Albo takiego, albo będę chciał sobie ulepszyć link partsy. To jest taki pierwszy level, czy to będzie logiczne? Jak mi się spodoba, pewnie będzie więcej, jeśli nie, to nie. Wiem, że pierwszy mastery to ma być właśnie AWD. Myślałem, że jak będzie jakiś czas czekania dodatkowy, to będzie źle. Błagam was, nie róbcie tego. Dla fanów Dune Buggy'ego, jak ja. Może jakaś gromadka osób. Znaczy gromadka, ale mała ilość. Taka garstka. Z promieniem widzę tego cave'a. Nie plaża, znaczy lubię plażę, bo nie jest to zła mapa, ale daleko ma to paliwa, więc wam szczery. Chyba są w rozsądnych miejscach. Tylko gdyby były bliżej, to on się bardziej cieszył. To się nazywa pomijanie roku. Chyba jeszcze to przeskoczę, czemu nie zrobiłem tego? Ja nie mogę takiej górki pokonywać. Czemu będzie, że to jest niecałe, to nie jest 5 kilometrów. Takie górki na Foreście widzisz po 30, jak nie więcej. Nawet takich górek nie ma na takim dystansie. I jeszcze będzie na górce waliło, prawda? Gdzie będzie? Nie, nie da się, nie da się, błagam was. Wydaje mi się, że nie wiem, kto to jest, ale dobra.
Wow. Chopperem ktoś? Nie ma życia. Nie magiem, tak z ciekawości. To jest 1000, racja. Jakiś fajny, prosty, skutecznie zadania. O, ale będzie trudny. Tam nie mam szans. Nie jest dobre. Mapa jednak. Dobra, koniec, narka.